Chausson S697, Sportline, fajna sprawa.
No i widzicie, i na targach do tego jeszcze jest promocja.
A jaka cena?
Chyba 360, ale w gratisie jest jeszcze klimatyzator i akumulator lifepo4.
O, i 2,10 m szerokości. No, oczywiście na Fordzie S697. To obowiązkowa, czyli wiadomo, jesteśmy na Fordzie z dużym ekranem.
Układ podobny jak w wielu innych tego typu kamperach. Także
No nie, bo tutaj zmieści się wino.
okej, no dobra.
Jeżeli ktoś postawił butelkę w tym miejscu, jeżeli ta butelka tutaj jest i te żyłki wytrzymają, to znaczy, że można tutaj wozić.
Jestem zaskoczona naprawdę.
Ale zobacz, półeczko, wieszaczek. Tu możesz coś zawiesić, tu możesz coś schować. Bardzo fajne rozwiązanie, podoba mi się.
Tak. Dajemy lajka za to.
Tak, a zydelek, no,
No co, no takie wiecie, żeby przysiąść po prostu, no.
to jest awaryjne.
O, zapadła mi się. <laughs>
Jak ktoś na chwilę tutaj przyjdzie, to może sobie tutaj usiąść. No, to są fordowskie fotele, to wiadomo, o co chodzi, ale kanapa jest taka bardzo prostokątna. Oj, faktycznie tutaj się zapada. Usiądę na ten drugi. Ojej, jak nisko.
Testuję miękkość. Miękkość nie jest zła, naprawdę. Były bardziej miękkie, ale były też bardziej twarde, więc powiedzmy miękkość jest po środku.
2,10 m szerokości, ale stół można powiększyć.
Tak. O, ty wciskasz, a ja ciągnę.
To jest praca zespołowa.
Proszę bardzo.
No i nawet na zydelek tutaj wszyscy są przy stole.
No i widzisz, i
A ładny taki.
osoba siedząca na tym małym taboreciku się zmieści przy stole.
Zobaczmy te szafki u góry, pewno na push.
No dobra, szafki. Nie, nie na push.
Nie? A.
Proszę. O i duże, i fajne.
O, duże.
Tak. Są pojemne, fajne.
Tutaj nie mamy żadnego opuszczonego łóżka, więc te szafki też mogą być większe.
Dlatego poszaleli z szafkami, no.
Mhm. I też jest spore okno. Można sobie spojrzeć na świat targowy.
A to na co?
To takie, ta półeczka to jest taka na gazety czy coś, nie wiem, fajne rozwiązanie.
No dobrze, to idziemy dalej.
Mikroblacik widzę.
A, malutki.
No ale wystarczy taki.
No, wystarczy, pewnie. Zresztą tutaj jest dużo takich miejsc, gdzie jesteś jednak w stanie, wiesz, postawić kubek czy cokolwiek innego, także dobrze jest.
A ta kuchnia jest.
Dwupalnikowa, duży zlew. Naprawdę, ja bym się w tej kuchni odnalazła.
Dobra, otwieraj szafkę, ja pokażę tutaj panele sterowania, które są z boku.
O, proszę, kolejne szerokie, duże szafy.
No, bardzo takie prawie po łokieć. Także jest jak najbardziej ok. Przedzielona pewno będzie. Nie.
Nie.
No i jest dobrze.
No. Tylko tu jest mniej szuflad, bo znalazła się tam lodówka taka trochę w starym stylu, nie?
Tak. Już coraz rzadziej takie lodówki spotykamy.
Zasłaniasz mi? <laughs>
Ale zobaczymy, co on... O!
Wow, ale za to musi się przesunąć.
No widzisz, jak na jachcie, na niebiesko świeci.
Tak, pewno dezynfekcja jakaś następuje albo
Wow. No nie jest malutka, słuchajcie, tu jest płaska jest, ona nie jest zbyt głęboka ta lodówka. Zamrażarka też nie jest jakaś spektakularnie duża. Także bardziej szersza niż głębsza, bym powiedziała. No ale jest.
no taka w stylu, nie to że retro, ale tak, no ale tylko jest jedna szuflada, jedna szafka.
No i trochę ciężko tutaj sięgać jednak. No, coś za coś.
No ale się bardzo mocno wysuwa.
No i szafa jest taka, o. No ale jest głęboka.
O, to można.
Jest głęboka. Także się zmieści. Nie ma cichego namyku.
Zobaczmy, o, tu lusterko jest, tak jak w naszym campervanie, to zawsze optycznie powiększa.
Tak. Można się w całości obejrzeć.
Tak, słuchajcie, nagrywamy, nie wiem, którego już 20 kampera, już nam się powoli wszystko myli, ale chausson to wiadomo, że zawsze fajna jakość. No i zobacz, jak te zrzuciłem szmatkę, przepraszam. Zobaczmy, jak te panele chodzą, lamele.
No nie chodzą źle. Nie chodzą. Pytanie, czy jak staniecie na nierównym, czy to będzie dalej tak łatwo chodziło, czy nie będzie się gdzieś tam zacinać?
Czyli tak, mamy kabinę prysznicową z dwoma otworkami i to jest przekładana łazienka.
Tak.
W wielu kamperach czasami te rozwiązania nie do końca działają, a te są bardzo fajne, bo od razu widać, co trzeba zrobić. O, i patrz, wyjechał nam prysznic, czyli słuchawka jest osobną. I to jest fajne rozwiązanie.
Tak, i to, czym ta łazienka jest wyłożona takim właśnie laminatem plastikowym, to ja to kupuję, bo z tym na pewno nie będzie problemów, jeśli chodzi o wodę.
I to jest rekordzista, jeśli chodzi o ten stopień, na który można usiąść, bo to jest naprawdę wysoko. Także jak ktoś ma problemy, żeby przykucnąć, czy cokolwiek innego potrzebuje usiąść, to tu jest naprawdę
Jedyne tylko co po prysznicu, no niestety trzeba będzie wycierać toaletę.
tak, ale zlew jest bardzo fajny, taki duży. No i znowu skromnie jedna szafeczka, ale wystarczy.
Ale za to pojemna.
Mhm. No jest uchwyt na ręczniki, jest okienko, spoko. No i to koniec tej wycieczki, bo to jest koniec kampera.
No ale jeszcze musimy opowiedzieć o sypialni.
Tak, szafek po lewej prawej stronie brak. Pewno to jest walka o masę.
Mierzymy łóżko.
Nie ma karteczki nigdzie? No dobra, strzelaj.
No, prawie 2 metry, nieźle.
Prawie 2 metry. To dobrze.
No. W sumie te półeczki takie, zobacz, z tymi gumeczkami. Nie wiem, co tam można trzymać, ale z drugiej strony
Jakieś drobiazgi, które nam nie przelecą w czasie podróży.
tak. No ale tu chodzi o masę chyba, że za dużo mebli by było i za dużo by ważył.
Ale fatyguję się i wejdę i zobaczę, co oferują te szafki, które mamy tutaj nad głową. Proszę bardzo. No, powiem wam, że one nie oferują, niestety.
Ale wyglądają.
Także zapomnijcie, że tutaj pochowacie sobie ubrania.
On mi przypomina tego, Benimara Irteo, tak jak nagrywaliśmy kiedyś, to chyba.
Chyba że tylko skarpetki i bieliznę.
Albo pieniądze na zakupy. Ale nadrabia tym, że można tutaj sobie pewno poszerzyć łóżko i tutaj jest bardzo dużo szafek.
Ale materace do spania są wygodne.
Mhm. Ja sobie zajrzę, jak już ty tam sobie siedzisz. Łojeny. Mega wielka szafa ubraniowa z poprzeczką. Ona ma tutaj z metr albo i więcej szerokości. I też są fajne wieszaczki tutaj dodatkowe, nie wiem, na buty chyba można sobie zamontować. Naprawdę robi to wrażenie. Tu jest też bardzo duża. Podnieś kocek do góry, jak będę zamykać. Tutaj mamy wszystkie włączniki do sterowania, ogrzewania i tak dalej. Tu, o, tutaj na dole mamy kolejną. A przytrzymasz mi tą deseczkę, bo tu pewno jest jakiś techniczny. Tutaj już jak zaglądamy, to zaglądamy. A tutaj sobie ogrzewanie idzie. Także takie mamy podwójne, podwójne dno. No, trzeba się tego nauczyć, tej obsługi, ale jest ok.
I pewnie, a ciekawe, czy tutaj na tym schodku też się podnosi?
I tam jeszcze jest jeden stopień chyba. Ja mam próbować?
To ja wyjdę może. Tak, podnosi się i tam też jest jeszcze coś schowane.
Ojeny. Jeszcze zobaczmy bagażnik. O, duży.
No, bagażniki są zawsze tutaj duże.
Myślałem, że taki parkiet wyłożony, ale to taki laminat, taki wzorek.
Widzisz, brak szafek w części sypialnianej musisz sobie zrekompensować wielkim bagażnikiem.
Nie no, te pod spodem były duże, także nie było tak źle. Natomiast no pamiętajmy, to jest tylko,
No ale dostęp do nich jest utrudniony, więc wygodniej jest jednak sięgać do szafek, które są pod ręką.
ale to jest tylko 2,10 m szerokości. W Transam można go kupić, także co, chausson fajne, no zobacz, wizualnie jest ekstra zrobiony.
Tak, ale ja zawsze twierdzę, że diabeł tkwi w szczegółach.
No i mamy tutaj te szczegóły, 165 koni, 2 litry silnik i tylko 3 miejsca do spania, a w sumie tak na dobrą sprawę to dwa wygodne.
Tak?
No właśnie, no i to są właśnie te szczegóły.
Tak, ale to naszym zdaniem kamper taka fajna, wyslimowana półintegra, bardziej dla pary, bo no, mi się osobiście bardzo spodobał, jest fajny układ, lodówka nie do końca, bo taka trochę w starym stylu, jak korzystamy z innej, no to wiadomo, już apetyt zawsze rośnie.
No zobacz, ponad 6,5 metra długości i tylko 2-3 osoby.
No ale masz dużo miejsca, więc jakby jest przestrzennie i wizualnie, no optycznie mi się bardzo podobał. Nie wiem, może to jest kwestia dobrania tych kolorów.
No jest wyslimowany, no także nie straszne wam jakby szerokości na jezdni.
No i standardowo DMC 3,5 tony, więc
No ciekawe, ile waży tak na pusto i ile nam zostaje jeszcze tych kilogramów do dopakowania.
no bo zwróciliście uwagę, tych szafek nie było w części sypialnianej, bagażnik też taki nierozbudowany, natomiast on już ma markizę, więc ona też sobie swoje waży nadwozie. O, to jest właśnie, warto zwrócić uwagę na to, że jest takie specjalne, więc antygradowe. Też wzmocnione ogrzewanie i na olej napędowy, czyli na diesla, więc coś a la Webasto, może inny system, no tak, taką informację mieliśmy.
No ale brak szafek w części sypialnej albo uboga ilość szafek, no to ma ci zrekompensować ten bagażnik wielki z tyłu.
No więc trzeba z głową się pakować, najlepiej za te gumeczki wrzucać sobie zestawy ubraniowe na dany dzień, potem wymieniać resztę do garażu.
Garaż. Nie no, ja tych gumeczek w sypialni w ogóle nie kupuję, bo...
Kocyki możesz tam schować, o.
No ale po co mi tyle kocyków? A jak chcesz sięgnąć do tych szafek na dole, to jest naprawdę utrudnione, bo jeśli rozłożysz to łóżko, wyciągniesz tą część taką, która tam zasłania te stopnie, no to tam już naprawdę ciężko jest zanurkować do tych szaf na dole.
Ale możesz na wieszaczkach ładnie sobie garderobę powiesić, jeśli masz takie ubrania. My raczej wozimy takie, które się mogą gnieść i dobrze.
No właśnie, a wy wozicie takie na wieszaczkach eleganckie, czy raczej bluzy takie, które się składa w kwadracik?
Smokingi, suknie, no, żeby mało miejsca zajmowały i można było wepchnąć w każdą przestrzeń. Natomiast o ciuchach to jeszcze wam powiemy za chwilę, natomiast cena jest chyba zachęcająca, to jest cena targowa oczywiście, więc za taki kawał samochodu, to jest nowy samochód, jeszcze tam była informacja, że gwarancja szczelności 7 lat. To jest, no,
No, pewnie cena wynika z tego wyslimowania.
tak, więc cena jest najbardziej ok. A jeśli o ciuchach była mowa, to pamiętajcie, kamperek przez C na końcu, kamperec.pl, to też sklep z ciuchami, które można personalizować. Uruchomiliśmy taki projekcik w 2025. Możecie wejść, zobaczyć sobie, wybrać ciuch, dopisać swoje imię, ksywkę lub wprowadzić jakiś napis, zamówić i wam wyślemy. Wcześniej
I nie muszą te ciuszki wisieć na wieszaczkach, mogą być złożone w kostkę.
tak, mogą być pozgniatane i będziecie w nich na pewno fajnie wyglądać. I zapraszamy do kolejnych naszych filmów.
I do subskrybowania.
Pozdrawiam. Tak, bo na tym też nam zależy, także jak klikniecie, to zawsze nam sprawia dużą radość. Hej!
Pa.